Wow, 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 a co my tu będziemy robić?
Zrobię takie przed i po. Do kwiatków wolę normalne nożyczki.
Dziś jest piękna pogoda.
Pierwsze co, gdzie to chcesz mieć?
Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu. Zaczynamy sezon ogrodowy. Zobaczcie, co ja tutaj kupiłam. Kwiaty, worki z ziemią. O, co to za śliczna dziewczyna tu siedzi?
No, to tylko ja.
Dzisiaj miałam taką akcję, że wzięłam te 10 worków ziemi po 20 litrów i wpakowałam sobie na wózek i miałam auto na takim górnym parkingu. I tam jest taka winda, którą sobie po prostu możecie podjechać. I co się stało? Winda przestała działać i się zepsuła, więc ja musiałam z tymi workami po schodach biegać. Myślałam, że umrę, bo było tak gorąco, że byłam cała aż czerwona, jak przyszłam potem do auta. Jakiś pan mnie zobaczył i pyta się, czy mi pomóc. Ja mówię, że nie, dzięki, sobie poradzę. A on, ale wziął mi tam dwa worki, jak szedł akurat do góry. No a potem pojechałam do Leroy i tam zobaczyłam kwiaty, bo musiałam jechać do mojej mamy, więc stwierdziłam, że wstąpię po prostu do tego Leroy zobaczyć, bo myślałam, że będą dalie, ale jeszcze nie ma. No i wstąpiłam tam właśnie zobaczyć, czy są jakieś ładne kwiatki i patrzę, a tam są te cudeńka. Wyobraźcie sobie, jestem przy kasie, kasuję tam te zakupy, no i telefon sobie położyłam tak na boku. Wiem, że płaciłam tym telefonem, ale chciałam sobie te kwiaty potem wpakować z powrotem jeszcze do koszyka, żeby potem je przewieźć pod auto. No i przychodzę pod to auto, rozpakowuję te kwiaty i nagle chcę wsiadać do samochodu i chcę zadzwonić. I mówię, gdzie ja mam telefon? I myślałam, że go zgubiłam. Pobiegłam do sklepu, pytam się ochroniarza, czy nie widział tam telefonu. On mówi, że nie, ale że sprawdzą na kamerach. I ja tak nagle biegnę do tego auta, bo mówię, nie wiem, czy go w bagażniku nie zamknęłam, nie? I patrzę w tym bagażniku i był. Pan mówi, że na kamerach było widać, że zabierałam telefon, więc się cieszę, że go znalazłam. No ale kurczę, ja mam naprawdę jakiś chyba niestwierdzony ADHD albo co, bo ja wiecznie czegoś zapominam, wiecznie. Tą graciarnię musimy wysprzątać dzisiaj. No wygląda to już strasznie, no ale nie miałam tego gdzie trzymać, więc to musimy ogarnąć. Zrobię takie przed i po. Kto tu do nas dołączył? Szefito ogrodnik.
To ogród.
Patrz, jaki ślimak.
No teraz.
Jakie ma centki, widzisz?
No czekaj, chcę go wyostrzyć. O, dobra, teraz.
Dobra, mam rozkminę. Czy zrobić to takie dwukolorowe? Czy lepiej zrobić po prostu każdą donicę jeden kolor?
Nie wolno być.
Czekaj. O, i czy na przykład zrobić jeden kolor i jeden kolor? Co myślisz?
Nie, ja bym to pomieszała.
Wymieszane, nie? Lepiej mi się też wydaje. One tak fajnie w sklepie koło siebie leżały i właśnie takie były lekko zmieszane i to tak super wyglądało. A tym bardziej, że potem będzie więcej tych główek. Dobra. I posadzone.
Jak ta Natalia ci idzie?
No bardzo dobrze, no zobacz sam, Tomek, czy to nie jest profesjonalna robota, a tam jeszcze nie leciała.
Wszystko ok? Masakrycznie profesjonalna.
No, no.
Sypię tą ziemią po
Są jakieś zwierzęta tu już? Psy, koty, dziki, sarny? Jenoty? Nie, no nie ma. Szukaj, Koko. Coś tam jest, na pewno. No tak, chyba tam, no. Szukaj, szukaj.
A szefito siedzi.
No.
Co to ma być? Laski pracują, a szef siedzi.
Ja odpoczywam.
Widziałaś to, Natalia?
Znaczy ja nadzoruję, no nie ma łatwo. Nadzoruję tutaj z moją asystentką, co się dzieje.
<laughs> Taka asystentka Bambi jesteś? Bambi? Tak?
Pierwsze co, gdzie to chcesz mieć? Tu gdzieś?
No właśnie myślę. Chyba tutaj.
Mogę wbijać?
No czekaj, no wbij. Natalia, jak myślisz tu? Tylko jest krzywo teraz.
No dobra, zaraz się to poprawi.
Kto mi tu niszczy gałęzie? To jest bubr, a nie pies.
No. Bubr, kret, kot.
<laughs> Ej, ale serio. Co to jest za pies? Nie wiem, jak to rozkminić. Czy to zrobić na tą wysokość i na przykład po tej stronie, czy na przykład jedne po tej, a jedne po tej stronie.
Możliwe, no, tylko za mało siły. Ja ci potrzymam.
Dobra. Czekaj, zamknę palce. Okej. Dobra. Ui, jest pierwszy. I patrz, teraz zobaczymy. Ui, trzyma się, patrzcie. Nie zleciało. Się bałam, że to się wyrwie na przykład.
Oh my God, it's so strange how we end up being here again.
Trochę śmiesznie to wygląda. Widziałam coś takiego u takich typków z Castoramy i oni robią takie na YouTubie różne dziwne rzeczy, tylko ja kupiłam sobie za mały słupek. Także jakbyście chcieli coś takiego robić, to na pewno na większym słupku. Ciekawa jestem, czy tu moje ptaszki będą przelatywać, bo one po prostu bardzo często tutaj w tym się kąpią i skaczą sobie tam i w ogóle mega beka. Ja im to jeszcze wyczyszczę i naleję im tam świeżej wody. Nie będę tego wywalała, bo one naprawdę tam lubią być. I jeszcze w tej mojej fontannie, ale to będę robiła już na pewno nie dzisiaj, bo nie zdążę. Zobaczcie, jakie malutkie goździki. Ideolo mi pasują do tych doniczek. I takie różne kolory wybrałam. W sensie, no wszystkie są różowe lub fioletowe, ale są w takich różnych odcieniach. No już w końcu tu zaczyna powoli wyglądać. Te donice na razie będą puste, bo czekam na kwiaty, które muszą mi dopiero przyjść.
Wow, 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 a co my tu będziemy robić?
Jakąś szafkę, wiecie, taki ogrodowy kwietnik. Ale nie wiem, czy to jest jakieś dobre, bo ja to kupiłam po taniości oczywiście w Sinsayu.
W Sinsayu?
Tak. Sinsay, ale przez neta tylko można do ogrodu kupować. Albo jak jest ten Sinsay Home, nie? Mogłyśmy to dać niżej.
Chodź.
Jedno.
Zrobiłyśmy to, ale teraz nie wiem, czy nie mam za wysokiej doniczki, nie? <laughs> Ta jedna jest ok, ale ta druga, czy tutaj nie będzie za wysoka? Kurde, blade. Wiecznie coś. Kolejny piękny dzień. Wczoraj nic nie robiłam w ogródku, bo było zimno. Ale dzisiaj znowu jest pięknie i zobaczcie, co nam tutaj wyrosło. Tutaj tak poukładaliśmy na razie. Zaraz będziemy robić fontannę.
I shut my eyes, trying not to speak, pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not
Kupiłam jeszcze takiego kwiata. Ja wiem, że one wyglądają tak średnio ładnie, ale w zeszłym roku miałam takiego białego, tylko potem Koko mi go pogryzła. I na tym sobie zawsze owady siadają i piją sobie wodę z tego. Bo jak ta fontanna teraz nie jest naświetlona niestety, ale jak jest naświetlona, to ona fajnie właśnie tryska wodą i wtedy też leci na to i owady się zlatują i sobie z tego piją. I to się potem w nocy świeci, więc to ładnie wygląda nocą. Jeszcze Wam to nagram, jak to będzie tryskało wodą, no ale pewnie to bardziej już jutro. Tutaj są drzewa i mi zasłaniają słońce. Kto się tu grzeje, co? Tak ci gorąco i jeszcze w tym słońcu leżysz? Największym. Dobra, już moje piękne róże posadzone. Jeszcze mi jedne zostały do posadzenia. Odżyją trochę tutaj. Muszę je tylko jeszcze podsypać fajnie ziemią. Taką świeżą i ładnie ponawozić. Bo tamte wyglądają bardzo ładnie, bo są takie ładne zielone. Te są takie trochę... No ale ChatGPT powiedział, że nic im nie jest. Więc spoko, one się powinny opamiętać.
like the river. Growing stronger when we're There's no you in the picture.
Takie dzwonki tutaj były. One żyją, więc nie chcę ich wywalać. Wysypię im świeżej ziemi. Dobra, może przeżyją. Teraz to trzeba podlać. A teraz sobie będę podcinać kwiatki, bo zobaczcie, na przykład tutaj są takie już zwiędłe. Je trzeba po prostu poodcinać, tak żeby one sobie mogły spokojnie rosnąć, a nie tracić energię na te suche. Ale zobaczcie to, bo to jest sztos. To jest azalia japońska. W zeszłym roku myślałam, że ona mi padnie totalnie, bo no to jest ciężkie, <laughs> ciężkie kurczę ją dobrze trzymać, jak macie ogród taki południowy. Ale dałam ją na zimę pod tuję i ona bardzo fajnie przeżyła. I to jest jedna tutaj taka japońska. Ta już jest w znacznie gorszym stanie, ale spróbuję ją uratować. I tą też trochę powycinamy, bo trochę ma tutaj takich fajnych zielonych tych roślinek, więc no zobaczymy, podcinamy za chwilę. Łobuzie, idź stąd! Idź stąd! Nie gryź mi tych kwiatków. No, także zabieramy się do obcinania. Powiem wam, że ciężko, nie umiem się tym obsługiwać. Miałam takie fajne w zeszłym roku, bo chociaż sobie wezmę... Nie, chyba wolę normalne nożyczki. Tym się łatwo tnie, bardzo łatwo. A to jest takie, że ja się... No to nie jest w ogóle do cięcia kwiatków, nie? Do gałązek to może jeszcze. O. Tak, do gałązek to będzie spoko, ale do kwiatków wolę normalne nożyczki. Bo wiecie, tym sobie ładnie wszędzie wjedziecie, a nie musicie się martwić, że obetniecie sobie kwiatka przypadkiem całego. A tu często jest łatwo, wiecie, uszkodzić inne główki. Wolę też bez rękawiczek, bo wtedy lepiej czuję.
Magda z Tomkiem poszli na spacer z psami, a ja odnawiam domki. Mamy takie wypłowiałe na ogródku te domki. Jeden już tutaj jest malowany. Także let's go.
Jak ci idzie malowanie domku?
Dobrze, dobrze. Już mam ogólnie te daszki pomalowane. Teraz robię rzeczy ozdobne.
Uważaj, bo tam są owady w środku. Czemu je kładziesz?
Tak, dlatego niech sobie śpią. <laughs> Położyłam je, żeby sobie spały.
<laughs>
Ale teraz będę robiła elementy elewacji. Panie i panowie, lecimy z żółtym. Gdzie chcesz mieć żółte?
Nie wiem, to ty to wymyślaj, a ja idę impregnować. Ej, to będzie ładnie wyglądało, no fajnie.
Ramkę taką, a tu będzie coś różowego i będzie super.
Dobra, a ja idę impregnować tutaj płotki.
I'm an overthinker, lost in my mind.
I'm always
Jeszcze tyle przed nami. I kolejny cudowny dzień. Jest tak piękna pogoda, tak gorąco, że nie umiem nawet tutaj wysiedzieć na tym podwórku, dlatego pewnie później jeszcze coś porobię. Ale zobaczcie to. O, jak to fajnie wygląda. Jeszcze wczoraj Natalia kupiła mi kaczkę. <laughs> Już oczywiście Koko na nią polowała, ale wygląda to tak zarąbiście. Przylatują sobie tu ptaki, żeby po prostu napić się wody lub różne owady, więc to jest naprawdę super. Trochę ją tak poprawiłam, żeby ta woda nie wypryskiwała się stąd, bo jeśli nie zrobicie sobie żadnej podpórki, zobaczcie, ja tutaj mam taki zielony drut i ja to zrobiłam na takiej siatce drucianej i po prostu sobie postawiłam tą fontannę, bo jeżeli nic nie będziecie mieć, żadnego drutu, to po prostu ona wam będzie pływała na przykład tutaj na boki i będzie się wszystko wychlapywało na zewnątrz. Więc warto sobie przy takiej fontannie naprawdę czymś to jakby zablokować, żeby ta fontanna nie pływała całkowicie. O, <laughs> przyszedł pies do poidła, jakby w domu nie miała wody. <laughs> Kolejny dzień i kolejna siostra.
Tak, dzisiaj jadę na zakupy. Dzisiaj tutaj nie świruję na ogrodzie. Potem przyjdę se poleżeć i porobić nic.
Tak, ja... Tutaj żeśmy wczoraj skończyły ten płotek impregnować. Ten duży. A ja dzisiaj jeszcze malowałam ten mały. I nawet spoko to wygląda. Bałam się, że może być za ciemne, ale w sumie mi się podoba i się te kwiaty tak fajnie teraz odznaczają. No i tutaj jeszcze ten patyczek też od razu zaimpregnowałam. Mam nadzieję, że mi zejdzie z tego metalowego jakimś rozpuszczalnikiem. Teraz będziemy jeszcze przesadzać tą padniętą azalię. Dobra, przesadziłam to do takiej dużej donicy, bo tamte właśnie były w takich wielkich i one fajnie się rozrosły i w ogóle, a ta w tej małej to praktycznie umieralnia. Więc mam nadzieję, że jeszcze ją ocalę.
Ej, mogę powiesić domki? Dobra, wieszam.
No to dawaj.
Never met someone like you, felt something like your touch. I wish we would have met sooner. Sure, I've had lovers in my past. Won't lie, I've had a blast, but none of them had your humor.
To jest prawdziwa praca Magdy.
Muszę odpocząć.
<laughs> Zaraz jak rypnie, jak pieski wskoczą.
No. W zeszłym roku, jak kupiliśmy ten hamak i był jeszcze taki mocno naprężony, chciałam na niego pierwszy raz wejść i przez to, że był taki naprężony, to mnie tak wywaliło do góry nogami, że poleciałam prosto na ten beton. Miałam cały obdarty łokieć i kolano. Malowałam tym impregnatem jeszcze tą szafeczkę. Tu mniej więcej ogarnęłam podwórko i ogarnęłam lekko balkon, bo jeszcze muszę poczekać, aż to wyschnie do końca, ta szafeczka, tak żebym mogła sobie na nią dać rzeczy i wtedy będzie już tutaj czyściej, bo na razie tutaj jest taka wystawka. No ale damy tutaj zaraz dodatki.
They can't compare. No one could ever do Nobody's close to you, yeah. One night's not fair. What can I say to make you never?
No i od razu lepiej. Kaczka na razie musi siedzieć tutaj, bo jest inaczej upolowana przez te małe łobuzy. I teraz efekt końcowy. Wiadomo, że jeszcze trochę się tutaj potem zmieni, bo kwiatki jeszcze mi przyjdą. No ale już wygląda to super. Zobaczcie, jakie ładne świąteczne zające dostaliśmy od Piotrka i Jasi. W sensie brata Tomka. Super są te króliczki. Zobaczcie, co tutaj się dzieje z tą azalią, jak pięknie kwitnie. To jest azalia japońska.
Dziś jest piękna pogoda. Wyleguję się w hamaczku. Pojadłam śniadanko, piesek zaraz mnie przewróci. Gdzie ty jesteś? <laughs> Jest super. Jest super.
O, tutaj na balkonie tak się świecą. Chciałabym jeszcze tylko wymienić te lampki, te, które tutaj są, na takie o ciepłym świetle, bo wtedy wyglądałoby to bardzo fajnie. Niestety nie zauważyłam, jak zamawiałam, że tam było zimne światło. Tutaj mam lampki też, jak sobie schodzę, to po prostu, że widzę pod nogami. Zaraz przy schodkach są położone. No i właśnie potem wchodzicie, tylko że tego tak nie fajnie tak widać na kamerce, ale tu jest tak ładnie, tak klimatycznie, bo to tak trochę wygląda jak takie kulki, świetliki, wiecie.